Bo ja widzę
Jest pan na terenie DC.
Będę zmuszony wezwać policję. To jest uzasadnione wezwanie policji. Uzasadnione jest.
Że jeżeli nasz wizerunek zostanie udostępniony w internecie, to sprawa trafi do sądu, więc proszę pana, aby pan przestał nagrywać. I tak samo, dokładnie.
Przestał nagrywać?
I tak, że znajduje się pan na terenie prywatnym i filmuje pan mimo braku pozwolenia, gdyż ta firma sobie tego wymaga. Nie nagrywa mnie pan, dobrze? Ja sobie tego nie życzę.
Proszę.
Tak?
Pani mówiła, że nie mogę nagrywać.
Proszę pana, to powiedziałam udostępniać.
Oj, przepraszam znowu.
Proszę cofnąć sobie nagranie.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, a czemu pan kameruje?
Proszę pani, bo lubię.
Ale tu nie wolno kamerować, to jest obiekt, przepraszam. A pan mnie nagrywa?
Jaki to jest obiekt? Proszę pani, wszystko nagrywam to, co widzę.
Ale mnie proszę nie nagrywać, ja sobie nie życzę.
Proszę pani, podeszła pani do mnie, jak pani nie chce być na kamerze, to proszę odejść, nie będzie problemu żadnego. Jaki to jest obiekt? Pani mówiła coś o obiekcie.
No proszę pana, tu jest terminal, to jest obiekt, żeby nie kamerować. Czy ma pan zezwolenie?
Gdzie ma pani tutaj znaki, że tak jest?
Czy ma pan zezwolenie na kamerowanie?
Słucham? Ale skąd pani przyszło do głowy, że ja takiego zezwolenia potrzebuję?
Tutaj ma pan zezwolenie. No ale pan Mnie teraz kameruje, na mnie,
Proszę pani, ja tylko dlatego na panią teraz mam nakierowane, ponieważ pani wyszła i coś do mnie mówi. Tak, nie byłem zainteresowany pani osobą. Nagrywam obiekt, a nie panią.
ale ja sobie nie życzę, żeby pan w moją stronę.
Proszę pani, pani może sobie nie życzyć, ja rozumiem, ale proszę do mnie nie podchodzić. Ja panią nie będę nagrywał zgodnie z pani życzeniem.
Proszę pana, ale ja panu od razu mówię, że proszę nie ma pan prawa tutaj kamerować obiektu.
Pani wspomina o prawie. O jakim prawie pani wspomina?
Ja nie będę z panem tutaj teraz konwersacji prowadzić.
Ale wie pani,
Proszę opuścić tutaj teren i nie kierować.
proszę pani, jak pani zauważy tam znaki, to widzi pani, gdzie jest teren.
Pan tutaj bramę ten. Ale ja panu grzecznie powiedziałam, żeby pan opuścił ten teren i nie kamerował, dobrze?
Proszę pani, jak grzecznie się nie zgadzam, będę jeszcze trochę nagrywał tutaj.
Ja panu zwróciłam uwagę grzecznie, proszę i dziękuję.
Interesują mnie te obiekty. Dziękuję pani, ja pani grzecznie odmawiam. Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, witam pana serdecznie, bardzo mi miło.
Ochrona obiektu. Jak chciałbym się dowiedzieć, dlaczego pan filmuje.
Witam pana. Proszę pana, odpowiedź jest prosta, bo lubię, interesują mnie te rzeczy, tu wszystkie.
Ze względu na to, że to jest obiekt tu już DC-tu, jeżeli pan ma ochotę sobie kamerować, proszę zwrócić się z oficjalnym pismem do dyrekcji DC-tu.
No. Proszę pana, nie sądzę, żeby była taka potrzeba.
Ze względu na to, że na stronie DC-tu jest taka informacja, proszę przestać
Jaka informacja jest na stronie DSF-u? O czym pan mówi?
o filmowaniu terenu.
Widzi pan jakiekolwiek tu znaki zakazujące filmowanie tego terenu? Bo ja widzę.
Jest pan na terenie DC-tu.
Proszę pana,
Prosiłbym o opuszczenie terenu.
grzecznie panu odmawiam.
Prośba o pomoc względem człowieka, który cały czas filmuje teren. Pan powiedział, że absolutnie to jest. Pan ma ochotę filmować.
Proszę pana, jesteśmy w publicznym lobby. Ja doskonale wiem, gdzie się znajduję, w którym miejscu stoję. Widzi pan ten obiekt, który tutaj jest? Jaki to jest obiekt? Niech pan mi powie. Czy to jest obiekt prywatny? Ten obiekt to jest obiekt prywatny?
Ja pana poinformowałem. Jeżeli chce pan filmować tu na terenie, proszę zwrócić się z oficjalnym pismem do dyrekcji DC.
Mhm. Okej, proszę pana, ja nie sądzę, żebym potrzebował żadnego pozwolenia.
No jeżeli pan tak sądzi, dobrze czekamy.
Ogólnie jest pan bardzo miły, muszę powiedzieć, także ogólnie życzę panu wszystkiego dobrego. Stonowanym głosem pan mówi, a nie zawsze tak bywa. No, bardzo fajnie ogólnie, bardzo się cieszę, że pan, być może czegoś tam pan nie wie, ale jest pan grzeczny, uprzejmy.
Może i nie wiem, ze względu na to, że ostatnio byli panowie z TVN-u i też grzecznie im powiedziałem, jaka jest sytuacja i opuścili teren, więc pan jako, że nie raczy się wylegitymować, to znaczy jest pan osobą prywatną.
Mhm. Proszę pana, pan mnie w ogóle nie prosił o legitymowanie.
Ale ja nie będę prosił ze względu na to, że ja proszę tylko i wyłącznie o opuszczenie terenu i nie filmowanie.
Ale pan mówi, że nie chce się wylegitymować.
No bo ja tylko proszę.
<laughs> Wszystko w porządku, proszę pana.
Normalny redaktor w tym momencie wyciąga legitymację, jestem takim i takim pracownikiem i będę filmował. Lub nie będę filmował.
Proszę pana, otóż pana informuję, w tym miejscu nie muszę się nikomu legitymować, ponieważ mogę z tego miejsca filmować.
Dobrze. Dobrze.
Gdybym, proszę pana, przekroczył tamte rzeczy, to co innego. Tam ma pan zaznaczone, gdzie nie można wchodzić, gdzie wymagana jest autoryzacja, ale w tym miejscu, proszę pana, gdzie ja stoję, autoryzacja personalna nie jest wymagana.
Dobrze, niech się zajmą to służby
Oczywiście, że tak. No. Pan ogólnie poza tym, bo każdy może coś tam nie wiedzieć, pan jest bardzo w porządku i tutaj, że tak powiem, no, jest wszystko w porządku z pana strony. Nie mogę powiedzieć, że nie. No poza tym, że tam panowie z TVN-u być może coś nie wiedzieli. Czasami tak bywa.
Pana przepisy pana?
Proszę pana, ja dokładnie wiem, gdzie ja się znajduję.
A.
Dokładnie.
No ale pan mówi, że przepisów z TVN nie zna, to znaczy, że pan.
Być może jeżeli wy... To znaczy ja nie mówię, że oni być może nie znali. Ja nie mówię, że znali, bo nie musieli się oddalić. Jeżeli stali w miejscu, gdzie ja stoję i nagrywali cokolwiek, to nie musieli się oddalić i nie potrzebowali żadnych zgód, proszę pana. Pan widzi tutaj godło Polski. Widzi pan tutaj, nie? No, widzi. Skąd tam?
Dzień dobry panu.
Witam.
Witam serdecznie, inspektor bezpieczeństwa.
Witam, witam pana.
Proszę pana, jaki ma pan cel filmowania?
O, proszę pana. No więc lubię filmować takie obiekty. Jeżdżę sobie w różne miejsca, tam gdzie mogę filmować i filmuję. Interesują mnie one.
Dobrze.
Jestem z reguły, jak pan już pyta, 10-15 minut, jadę sobie dalej.
Dobrze, informuję pana, że jest to teren portu o znaczeniu strategicznym, także filmowanie jest tutaj niedozwolone.
Nikomu nie przeszkadzam. Mhm.
Jeżeli ma pan jakieś obiekcje wobec tego, będę zmuszony wezwać policję.
Proszę pana, pan sobie zdaje sprawę, że za nieuzasadnione wezwanie policji są paragrafy, tak?
To jest uzasadnione wezwanie policji.
Uzasadnione jest. Mhm. A gdzie ja, proszę pana, teraz jestem? Niech pan mi wytłumaczy dokładnie.
Jest pan na terenie portu. Jest to obiekt portowy o znaczeniu strategicznym.
Jestem na terenie portu. Mhm. I nie może tu nikt przebywać.
Słucham?
Nie można tu przebywać.
Nie można filmować.
Nie można filmować. A gdzie pan widzi tu jakiekolwiek zakazy filmowania?
Jeżeli zapozna się
Bo ja widzę mnóstwo różnych rzeczy.
pan
I tam będzie napisane, że nie mogę filmować z tego miejsca tam gdzieś, tak?
z procedurami, jak...
I tutaj wszędzie naokoło.
Słucham? Ja nie wiem, co pan filmuje. Filmuje pan na razie kompleks tramowy, filmuje pan...
Proszę pana, wszystko co widzę, ułatwię panu, wszystko co stąd widzę. Czyli po prostu sobie jadę kamerą naokoło.
Dobrze.
Jeżeli pan uznaje, że ja coś robię niezgodnego z prawa, proszę pana, jeszcze pewnie z 10 minut, no jak pan wezwie policję, to ja przecież nie będę uciekał, bo no nie mam zamiaru, ja tu nie mam zamiaru.
Czyli będzie pan cały czas filmował? No jasne.
Tu wyszedł bardzo uprzejmy pan, mówił, że nie mogę, ale był poza tym bardzo uprzejmy. Ja nie mam zamiaru państwu tutaj, że tak powiem, gdzieś uciekać czy coś. Nie, nie, nie. Mnie to interesuje, ja to chętnie sobie jeszcze trochę pofilmuję. No jak pan wezwie policję, no to poczekam, no już trudno, nie? Ale to już pana decyzja.
No jestem zmuszony.
A tu otóż zostawiam panu wyjście, ale to pan decyduje o tym, co pan robi. A nie ja. Jak już będzie pan tam wzywał, to ułatwię panu sprawę.
Jasne.
Jak będzie pan wzywał, to niech pan powie, gdzie ja stoję, nie?
Tak, po pierwsze powinien mieć pan zgodę, tak?
Zgodę od kogo?
Zgodę właściciela terenu.
Właściciela, kto jest właścicielem terenu tego?
PCT Gdańsk, SA.
Mhm.
A takiej zgody pan nie ma, z tego co pan mówi, tak?
Mhm.
Nagrywa pan to hobbystycznie.
Tak jest. Otóż to.
Także ja jestem zmuszony wezwać policję, tak?
Niech pan wzywa, kogo pan chce. Ja panu potem coś udowodnię. Ponieważ najwyraźniej pan nie wie, gdzie ja stoję i co ja mogę robić. Ale to nie będzie pierwszy raz w życiu także.
No, pan tutaj mówi, że pan to prawo, stoi Może stać i cały czas nagrywa, że
Zna pan numer tej działki, na której stoimy? Nie, nie jestem z żadnego zarządu. Aczkolwiek znam zarząd, to tak powiem.
Nie, pan się nie przedstawił, powiedział, że nagrywa to turystycznie, lubi takie rzeczy, więc nie tutaj ktoś taki naprawdę nagrywa.
Nikomu nie przeszkadzam, nie blokuję ruchu.
No ja wezmę, bo mówił, że
Proszę pana, tu dla pana informacji, bo pan przez moment miał tam maskę zdjętą, jakby gdzieś chciał to opublikować, to zakryje pana twarz i będzie widoczna, głos zielony, także tyle w temacie, żeby pan się nie martwił, że tam coś...
Że informacyjnie wezwałem policję, tak? I tutaj będzie pan wyjaśniał z
No dobrze, trudno, co zrobić? Ma pan takie prawo.
Dzień dobry, witam.
Dobry panu. Starszy posterunkowy komisariat drugi policji.
Starszy sierżant.
Witam pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry państwu.
Informuję od razu, że jeżeli nasz wizerunek zostanie udostępniony w internecie, to sprawa trafi do sądu, więc proszę pana, aby pan przestał nagrywać. Nasze dane i tak samo, dokładnie, i tak samo nasze twarze.
Przestał nagrywać?
Poproszę od pana dokument, proszę pana. Jesteśmy tutaj w związku z interwencją, która została zgłoszona, że znajduje się pan na terenie prywatnym i filmuje pan mimo braku pozwolenia, gdyż ta firma sobie tego wymaga.
Proszę pani, mówi pani do mnie nieprawda, nie znajdujemy się na...
Poproszę od pana dokument.
Nie mam przy sobie, podam pani dane.
Dobrze.
Mówi pani do mnie nieprawdę, nie znajdujemy się na terenie prywatnym. To jest nieprawda, co pani...
Pana imię poproszę.
Straży Granicznej informujemy, że realizowane połączenie może być wstrzymane.
Straż Graniczna Gdynia, słucham?
Witam serdecznie, ja do Straży Granicznej się dodzwoniłem.
Tak, Straż Graniczna Gdynia, słucham.
Proszę pana, ja mam takie proste pytanie. Jestem przy porcie, czy ja mam w związku z tym, że jestem w tej strefie takiej zwanej nadgraniczną, czy ja mam obowiązek noszenia przy sobie dokumentu tożsamości?
Nie, nie ma, już nie ma przepisu, który w strefie przygranicznej wymaga noszenia dokumentu tożsamości.
Rozumiem, czyli będąc Polakiem, obywatelem Polski, po prostu nie muszę, przebywając koło portu czy na plaży, posiadać, wystarczy, że się tam podam dane ewentualnie, tak?
No, to są sposoby, tak, na ustalenie tożsamości.
Jasne, ale fizycznie dokumentu tożsamości przy sobie mieć nie muszę.
Nie.
Bardzo panu serdecznie dziękuję, życzę miłego dnia, do widzenia.
Znajdujemy się w strefie nadgranicznej, gdzie tak naprawdę powinien pan przy sobie posiadać dokument.
To jest po pierwsze. Po drugie, że jednak musimy sprawdzić, nie ma pan go przy sobie, a jednak wiara w same słowa, czyli imię, nazwisko i data urodzenia to jest troszeczkę za mało, żeby zweryfikować osobę.
Dobrze, ja podam pani numer dokumentu, jeżeli pani sobie życzy. Ja znam takie rzeczy, numer na pamięć.
Nie trzeba, nie trzeba.
Już zostało sprawdzone.
A skąd pan wie, że się nie znajdujemy na terenie firmy? Skąd ma pan takie informacje?
Proszę pani, ponieważ ja wiem dokładnie, gdzie się znajdujemy.
Dobrze.
Nie nagrywa mnie pan, dobrze? Ja sobie tego nie życzę.
Proszę pani, nagrywanie jest dozwolone w tym miejscu całkowicie. Znajdujemy się w Gdańsku.
Dobrze, ja jestem funkcjonariuszem publicznym, umundurowanym.
Tak, w porządku.
Dobrze, proszę pana, to...
Dobrze, ja sobie nie życzę, żeby pan nas nagrywał.
Proszę pani, ja rozumiem, ale ja grzecznie pani odmawiam. Ja nie upublicznię pani wizerunku, natomiast ja proszę pani, ale wracając do tego, gdzie się znajdujemy, bo być może państwo nie wiecie, to ja państwu mówię.
Dobrze.
Jesteśmy w Gdańsku, to są Stogi. Proszę pani, to ale 10 sekund.
Dobrze, panie... Ja rozumiem, ale to nie jest naprawdę, nie jest ważne w tym momencie.
Obręb 86, numer działki 75 łamane na 1.
Ja rozumiem. Ja chciałbym się...
Jesteśmy przy obiekcie państwowym, na działce, której właścicielem jest państwo.
Dobrze, ja... Proszę pana,
Proszę mi nie opowiadać bzdur, że jesteśmy w miejscu prywatnym, jak pani mówiła.
tak jak panu mówiłem, nie chcę się...
System informacji przestrzennej mówi wyraźnie, gdzie się znajdujemy. To jest lobby publicznie dostępne.
Ja rozumiem, proszę pana.
To dlaczego pan nie filmuje tego budynku, tylko to, coś jest tutaj dookoła?
Proszę pani, ponieważ w Polsce także z miejsca publicznego można filmować to, co się widzi. Można filmować to, co się widzi. Ja nie mogę się patrzeć,
Dobrze, proszę pana. Ja tak jak chciałem kontynuować, nie chcę już tutaj toczyć batalii na temat tego, czy to jest teren, czy nie jest teren. Ja widzę, że tu jest budynek, ale nie, ja w tej chwili nie o tym chcę porozmawiać.
ale to jest bardzo istotne. Wie pan dlaczego? Dobrze.
Chciałem tylko zapytać się, co jest powodem pana nagrywania.
Proszę pana, to jest fajne pytanie. Lubię takie obiekty nagrywać. Jeżdżę sobie po Polsce w różne miejsca, to do Gdyni, do Gdańska, w różne miejsca i tam filmuję sobie to, co mnie interesuje i robię to zawsze zgodnie z prawem. Zawsze.
A tak z ciekawości, co pana interesuje w tym? Bo tak, ja wie pan, to jest...
Proszę pana, wie pan co? To jest fajne pytanie. Ja panu na to odpowiem, jak mi pan pokaże legitymację służbową. Ja wiem, że pan nie musi mi pokazywać, bo pan jest umundurowany.
O, w jakim celu miałbym pokazać?
Chciałbym sprawdzić, czy pan jest policjantem, jak pan to mówi.
No, ale to tak jak pan powiedział, jestem umundurowanym funkcjonariuszem.
Dobrze. Proszę pana, to by była tylko z pana uprzejmość, a nie obowiązek.
Znaczy,
Ja wtedy bym panu wszystko powiedział, co by pan sobie życzył.
powiem panu tak, z technicznego punktu po prostu jest ona schowana pod spodem, a jest trochę zimno i nie chce mi się po prostu już okładać.
No to może pani, no ktokolwiek, jak pan nie chce.
Jestem umundurowana, mam imiennik, widzi pan moje nazwisko, przedstawiłam się, z jakiego jestem również komisariatu, więc jestem umundurowana i nie muszę panu przedstawiać.
Tak, proszę pani, wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. To prawda, proszę pani, ja nigdy nie twierdziłem, że pani musi.
Nie... Dobrze, dobrze, więc nie będzie
Jeżeli pani pozwoli mi dokończyć.
Przepraszam najmocniej, akurat dyżurny muszę.
Ja mówię tylko o to, że ja nie wymuszam, ja tylko proszę.
pan wymuszał odpowiedzi na mnie poprzez pokazanie legitymacji, tylko pana informuję.
Ja tylko prosiłem. Pan mnie zapytał o coś, na co mu nie muszę odpowiadać.
Ja tylko informuję.
Jakby mi pokazał legitymację, to ja bym mu odpowiedział na to. Dokładnie, nawet dokładnie, co mnie interesuje.
No dobrze, dobrze, proszę pana.
Ale wybrał, że nie, no to nie ma problemu. Jeszcze raz pani powtórzę, jak tylko pan, to jest działka numer 75 łamane na 1, właściciel Skarb Państwa.
Przed chwilą pan mówił 85.
75, powiedziałem wyraźnie.
Tak, dobrze.
Państwo stoicie na działce 75 łamane na 2. Właścicielem tego terenu, gruntu jest Skarb Państwa podmiotowo. To jest dokładnie tak samo, mogę przebywać jak na plaży tam niedaleko.
Jak najbardziej.
No to świetnie. No to dlaczego pani mówiła, że ja jestem na terenie prywatnym?
Pana, ja nie Tak jak mówiłem, nie wchodzę w to. Ja widzę, że tu jest faktycznie budynek, tak? Aczkolwiek tak jak mówię, no ja topografii dokładnej tego miejsca no nie muszę znać, tak samo pan nie musi znać, ale zna pan.
No, jest. Ale ja znam. Mhm.
Ja nie mam nic do tego. Tak jak pan mówi, no nagrywanie...
Proszę pana, pytanie jest proste. Czy to jest zgodne z prawem to, co ja robię według państwa, czy nie? I temat jest załatwiony. Jeżeli to jest zgodne z prawem, to proszę pójść do tych państwa, którzy wezwali policję za nieuzasadnione wezwanie policji.
O,
Ja panu powiem, w Tczewie do mnie nikt nie przyjechał, bo policja powiedziała, przecież on może nagrywać, stoi w miejscu, gdzie może, nikt nie przyjechał.
powiem panu tak. Dobrze, tylko chcę pana poinformować o tym, że udostępnianie cudzego wizerunku, tylko o tym, tak?
Państwo przyjechaliście. Tak?
Jeżeli będzie na tym materiale, to już nie jest, tak?
Tak.
Legalne.
Pani mówiła, że nie mogę nagrywać.
Proszę pana, to powiedziałam udostępniać.
Oj, przepraszam znowu.
Proszę cofnąć sobie nagranie. I powiedziałam, że udostępnianie naszego wizerunku.
No dobrze. Dobrze, proszę pani. Dobrze, dobrze. Proszę pani, ja państwa informuję także, że nie możecie państwo się wypróżniać na drodze. Jak państwo już macie takie potrzeby informowania mnie o tym, co ja mogę, a co nie mogę, no to świetnie, to żeśmy się zgodzili.
Dobrze, proszę pana. Tak samo to się tyczy tutaj pana ochroniarza, zastrzeżonych jakichkolwiek znaków i tak dalej.
Proszę pani, załóżmy, że pani czegoś nie robiła.
Każdego, kto się będzie znajdował na tym terenie. Jeżeli panu nie wyrazi na zgody, żeby jego wizerunek znajdował się na tym nagraniu, to pan nie ma prawa tego udostępniać.
Skąd pani przyszło do głowy, że ja mogę tego nie wiedzieć?
Słucham?
Skąd pani przyszło do głowy, że ja mogę tego nie wiedzieć, że pani mnie informuje? Bo to jest tak, proszę pani, tak jakbym pani powiedział tak. Niech pani nie bije w domu mamy. Ja nie wiem. Zakładam, że pani nigdy w domu mamy nie bije.
Dobrze, proszę pana, bo to są absurdalne przykłady, to co pan teraz mówi, tak? Więc dobrze, więc dobrze.
Absurdalne nie są, bo ja nie wiem tego, a pani dokładnie tak do mnie się zachowuje, jakby pani wiedziała, że ja udostępniam pani wizerunek.
Ja tylko pana informuję. Ja nie wiem, co pan nagrywa, czy pan nagrywa na żywo, czy nie.
Mhm. Ale ja też nie wiem, czy pani w domu mamy nie bije.
Dobrze, proszę pana, bo to, co pan mówi tutaj, to...
No nie wiem tego. Wiem to.
Spokojnie.
Co tam ustaliliście?
Pan jest w porządku, ja nie mogę nic powiedzieć tu na pana, ja bym panu wszystko chętnie powiedział, jakby pan okazał legitymację, nie ma najmniejszego problemu.
Ja nic tak... A właśnie. A proszę. Już ten, ją wyciągałem właśnie chwilę temu, jest tutaj teraz w rękawku.
No i widzi pan, no to w ogóle zmienia postać rzeczy. Ja w ogóle nie nagram nawet, nie proszę.
Proszę.
Proszę. I bardzo panu dziękuję, może pan pytać o co chce, już panu wszystko odpowiadam.
Ja już w sumie nie mam po co pytać. Po prostu ciekawiło mnie tylko, dlaczego pan nagrywa, ale domyślam się, w sumie praca tego wciąga trochę, jak tak widzę te maszyny.
No więc właśnie.
Ale mniejsza z tym.
Tu jest 11, proszę pana, suwnic, 1,3 km linii nabrzeżnej, bardzo elegancki, bardzo głęboki terminal, przyjmuje 500 mniej więcej statków w roku, w tym 100 największych na świecie. Naprawdę jest tu co nagrywać, a z tego miejsca, proszę pana, można.
Super. Panie, powiem tak, nie ma tu...
Mhm.
Ja nie widzę tutaj ani żadnych oznaczeń, że nie wolno nagrywać, tak. Wobec czego moim zdaniem nie ma tu żadnego wykroczenia, nie popełnił pan.
Mhm.
I z naszej strony to jest tak naprawdę wszystko, tak?
I fajnie.
Miłego dnia i powodzenia w hobby swoim, żeby pana tak nie męczyli.
Mhm. Dziękuję panu bardzo. Dziękuję panu bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ja mam tylko do pana tylko taką prośbę, nie? Ponieważ doszło do wezwania policji, ktoś powiedział, że ja nie mogę tego robić. Proszę do nich podejść i ich pouczyć, że ja to mogę, albo według pana mogę, czy coś, bo to jest tak naprawdę nieuzasadnione wezwanie policji.
No właśnie idziemy porozmawiać z ochroną.
Dziękuję, życzę panu miłego dnia, do widzenia.
Wzajemnie.